No, a w takim razie to generał Załużny może wypruć z niego flaki. I to bez żadnej staroświeckiej rewerencji, panie redaktorze. Czytam akurat teraz taką książkę historyczną angielskiego autora o dynastii Romanowych. No i tam trup ściele się gęsto. Na razie jestem przy carycy Elżbiecie, ale to tam bez przerwy kogoś biorą na tortury, a ten na torturach wszystko wyśpiewuje, pod niebiosy wyśpiewuje, tak jak aniołowie w tej kolędzie. Wie pan, także w odróżnieniu od sytuacji u nas, gdzie tak naprawdę to safandulstwo panuje, to na Ukrainie tego safandulstwa może nie być, bo oni trochę tej ruskiej obyczajowości to też łyknęli.
Pachnie mi to wszystko sztukami Szekspira, szczerze mówiąc, gdzie trup się ściele gęsto.